Ty jesteś sprawcą świętości i tym, który w niej udoskonala. Ty powołujesz do pełni życia chrześcijańskiego i do doskonałej miłości odrodzonych z wody i Ducha Świętego. Wejrzyj łaskawie na tych, którzy przyjmują nabożnie szkaplerz karmelitański i będą go wiernie nosić jako znak swego oddania Najświętszej Maryi Pannie z Góry Karmel. Spraw, aby otworzywszy się na czułą miłość Dziewicy, upodabniali się do obrazu Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, i po szczęśliwym przejściu przez to życie mogli wejść do radości Twojego domu. Przez Chrystusa Pana naszego. Przyjmij ten szkaplerz, ufny poprzedzającą miłość pochodzącą od tak wielkiej Matki, oddaj się naśladowaniu Maryi i życiu opartemu na głębokiej z nią łączności. Noś ten symbol jako wyraz pamięci o obecności Maryi towarzyszącej Ci w Twoim codziennym staraniu o wewnętrzne przyoblekanie się w Chrystusa i o ukazywanie Go jako żyjącego w Tobie dla dobra Kościoła i całej ludzkości oraz ku chwale Trójcy Świętej. Amen.
W związku z noszeniem szkaplerza, po, po pierwsze pobożnym, jest to zobowiązanie upodabnianie się do Matki Bożej. Ten zewnętrzny znak, czyli szkaplerz materiałowy, może też zostać za-, zastąpiony tym medalikiem. Natomiast w związku z tym upodabnianiem się do Matki Bożej, jeszcze to wewnętrzne upodabnianie się, czyli każdy z noszących od dziś zobowiązany jest do zmawiania codziennie modlitwy pod Twoją obronę, jako też wyraz naszej e, synowskiej ufności Bożej Matki, Bożej Matce. I na koniec uroczyste błogosławieństwo. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg Ojciec, niech was napełni swoją miłością miłosierną daną nam w Jezusie Chrystusie, Synu Dziewicy Maryi. Amen. Jezus Chrystus niech was uczyni uczestnikami miłości Ojca w matczynej czułości Dziewicy Karmelu, abyście mogli czynić wszelkie dobro. Duch Święty, który was natchnął pragnieniem ukrycia się pod płaszczem Maryi, niech was uczyni apostołami na drodze pokoju i sprawiedliwości. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech zstąpi na was i pozostanie na zawsze.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Święta.